Żarłok TV.
Czas idzie bezkompromisowo.
Czego?
Liptonowo.
Masz tu Liptona.
A już pani mi... Normalnie zanim pani mi to...
Za wcześnie ci wrzuciłam tego.
Za wcześnie, to już teraz zmarnowany Lipton. Co to z żurawiną chałwą? Chodźmy, chodźmy tam, se siądziemy, bo tyle przeszłaś, kurczę. Tyle podróży, a ja tutaj mam książkę.
Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem Żarłoka na czczo.
Tak jest ciemno. Muszę tu sobie zaświecić.
Sprawa niecierpiąca zwłoki. Zbliża się Wielkanoc i musimy pogadać.
O babach
Co pani wspomina
ze świąt wielkanocnych
z wielkanocnych świąt?
lejek.
Ale nas lejek nie interesuje. My jesteśmy w dzisiejszym odcinku Żarłok TV i rozmawiamy o jedzeniu. Województwo kieleckie, tak?
Tak.
No.
Świętokrzyskie.
Świętokrzyskie czy kieleckie?
Teraz się nazywa Kieleckie Świętokrzyskie.
Teraz to już widzi pani, że to nie ma, nie wiadomo w ogóle, co się dzieje na świecie.
Nie ma kieleckiego.
Ludzie nie rozumieją, o co chodzi w wiadomościach.
Co było na Wielkanoc ciekawego?
Do jedzenia. Co żeście jedli?
Aha, jedzenie.
No, bo tu przecież ja żarłok jestem.
No. No śniadanie, jajeczko.
No to standardowo, tak?
Standardowo, tak. Kiełbaska, szanik musiał być. Musiała być ćwikła.
Ćwikła.
Tak. Chrzan, ćwikła, jajko, kiełbaska, szynka.
Mhm. Ale robiona przez was.
Koniecznie. Swojska oczywiście, kiełbaska też była i gotowana też przez nas.
Gotowana.
No i co jeszcze tam było?
To pytanie teraz o zupę. Czy w pierwszy dzień świąt była jakaś zupa, żurek?
Żurek był biały zawsze na tej białej kiełbasce.
Czyli był żurek.
Był żurek na śniadanie i jajeczko go na twardo w tym żurku.
Ale nie na śniadanie? Na śniadanie był. No to śniadanie, no dobra, ale czy jakieś obiady teraz? Czy to było jakoś
Pierwszy dzień świąt właściwie, pierwszy, wiesz co, że ja już nie pamiętam ze wsi, jak było.
wyróżnione?
Ja tu już jestem 60 lat.
No nie, no ale zaraz. A chleby? Ja pamiętam, że kilka lat temu opowieść o jakichś chlebach żeście piekli.
Chleb był, no to zawsze był chleb swój, nie kupowało się chleba, bo był chlebek swój. W piecu takim Chciałam powiedzieć w piecu chlebowym. Na łopacie. Wsuwany i wysuwany.
No ale to ja nie wierzę, że nie było tych bab.
Baby były, ciasto było.
No to jak babcia baby wspomina?
Baby były drożdżowe przeważnie, nie było dawniej, ja ci powiem jak było 60 lat do tyłu tam na wsi, bo przecież ja tyle lat tam mnie nie ma.
No 60 lat, czyli my tu mówimy o których? Rok?
A od powojny aż do roku 50, druga, no przecież pierwszej to nie.
Ale po której wojnie? Pierwszej czy drugiej? Okej, no tak, tak źle nie jest, tak?
Druga wojna, po drugiej wojnie światowej aż do roku powiedzmy 50. lat.
No i co? Baby?
Baby były drożdżowe, były to, o, zawsze babcia piekła takie ciasteczka amoniaczki.
To...
Sernik musiał być.
Ale amoniaczki to znaczy, że co?
Ciastka amoniaczki, tak zwane na amoniaku pieczone, tak.
Na amoniaku?
Nie na proszku, nie na niczym innym.
Ale to były kruche?
No, kruch to były kruche, no amoniaczki były, no takie były jak ciastka normalne, tylko że nie były, mówię ci, nie były na proszku do pieczenia, tylko były na amoniaku i one były takie bardziej, jak ci to nazwać, no bardziej takie wyrośnięte i bardziej miękkie, takie puszyste.
No. Jakaś galaretka do tego, czy same?
Nie, nie, same.
No dobra, a te baby?
Baby to były drożdżowe z rodzynkami przeważnie, bo dawniej to tam innych rzeczy się nie dawało, tylko same rodzynki.
No a jakieś skórki z pomarańczy, z cytryny do tych bab wrzucaliście? Czy to cytrusy ciężko było o cytrusy?
No wtedy nie było cytrusów, dziecko, o czym ty mówisz? To było trzy.
To co, ta baba w formie zrobiona, tak?
W formie, normalnie foremki były i...
I kilka dni ona trzymała świeżość? Czy od razu zjadaliście?
No jak? Nie, no piekło się, nie piekło się tak wcześnie jak teraz, tylko się piekło w Wielką Sobotę. To były świeże.
No i ile taka one były jakieś takie duże, czy po prostu... Bo to legendy są o tych babach, że to giganty były.
No bo wiesz co, co?
To są legendy o tych babach, że gigantyczne.
A to wiesz, dawniej takie może były, ale u nas nie było takich wielkich bab. Owszem, były baby, ale nie takie wielkie.
No dobra, no to widzę, że bida, bida.
I jeszcze piekli takie zajączki, wypiekali z foremki, takie mieli. No to dzisiaj też wypiekają to.
No wiem, a skąd te formy były brane?
No jak to skąd? Mieli swoje.
No dobra, no to desery, baby, rozumiem. A jakieś takie żarcie, powiedzmy, obiad już był, mięso jakieś, co to tam się działo wtedy?
No to wiesz, przeważnie albo królik był pieczony, albo była gęś pieczona, albo kaczka była pieczona, no zależy jak kiedy, no ale tak dawniej tam na wsi to tak nie, wiesz, nie tak było jak teraz, że było wszystko. Nie było. Najwyżej kurczaka swojego, czy jak gęś mieli, hodował gospodarz gęsi, no to gęsinę, gęś. Aha, jeszcze tuczyli, widzisz, te gęsi.
Aha.
Takimi kluchami.
Czym?
Takimi robili takie specjalne kluski w rękach. Tak.
Ale jakie śląskie?
Nie no, kluchy dla gęsi takie specjalne to były robione.
Kopytka?
Kopytka, nie z takich jak my jemy, tylko dla gęsi były takie robione ze śrutą, no bo robili takie, wiesz, w rękach ugniatali w formie kluska takiego podłużnego.
No ale czemu mówisz kluchy?
No i tak wsadzali do dziuba i tam mu popychali i tak do tego.
A mat, to musiała się drzeć ta koza.
Musiał na siłę jeść, nie chciał, ale musiał jeść, bo mu wpychali. I tuczyli tak właśnie na Wielkanoc te gęsi. I później zabijali, no to robili pasztet, piekli z gęsi i gęś upieczona cała, czy tam była nadziewana czymś, ale przeważnie nadziewali tak z wątróbką, pietruszką zieloną, co oni tam jeszcze dawali, bułkę tartą. Albo bułkę taką normalnie.
I pieczona.
I była pieczona w takim piecu, co chleb piekli.
Piecu.
No.
No wiem, tylko chyba w formie była jakiejś, w garnku.
No wiesz co, na blachę kładli taką, jak na ciasto w blachy co są.
Aha.
No to na tą blachę kładli i gęś i piekli.
No a napoje? Do tego były jakieś specjalne pitko?
Gdzie po wojnie były takie rzeczy? Przecież to ja byłam na wsi, dziecko, to były lata 40, no po wojnie to 45 do 55, 6 roku byłam. Tyle byłam.
Głównie to wspominasz te baby i żurek. To jest takie skojarzenie pierwsze, tak?
No i pieczone gęsi też i to pamiętam to pasanie tych gęsi, to tak pamiętam, jak tu u nas była taka ciotka nasza niania.
No.
No, to ona tak przeważnie te gęsi tuczyła. Robiła te kluski, to robiła to na takiej stolnicy, narobiła tych kluchów pełno i tak później wpychała.
No a próbowałaś, jak te kluski smakują?
A tak nie, próbowałam. Ani by mi przez myśl nie przyszło spróbować.
No to bida rzeczywiście, bo tu nie ma co pociągnąć tematu dalej, no.
No nie ma, nie ma. No nie ma, bo ja ci mówię, o, ciotka Grzebczakowa to by ci powiedziała więcej, bo ona cały czas tam siedzi.
Końcówka, przełom 40., 50. lat, to w ogóle... No bo mięso było, bo wy żeście sami hodowali.
No to... No sadzic, no oczywiście gęsi, mówię ci, że się hodowało samemu, czy kurczaka, bo tak było ciężko. Na przykład dawniej, zaraz po wojnie, to też nie poszedłeś tak do masarni i kupiłeś mięso. Nie było. Hodował sobie rolnik i to jeszcze w ukryciu przed tymi kontyngentami, bo były kontyngenty, nie kontyngenty, jak się to nazywało.
No ale co musiał ukrywać? Świnie i...
Że sobie zabił świnię.
A gęś też?
No gęsi, no to może nie, no ale ci mówię, że po wojnie to było tak, że były obowiązkowe, o, to się nazywało obowiązkowe dostawy i zboża, i świni, znaczy i mięsa. O.
Obowiązkowe dla was? Wy musieliście dostawić.
Tak, rolnik miał obowiązek dostawić po żniwach zboże, a w ciągu roku wieprzka uhodować i zawieźć na jak się to na skup się nazywało.
No. I wtedy pieczątka, papier, możecie żyć dalej, tak?
To znaczy żyć to ich wcale nie obchodziło ich to, czy ty będziesz żył, czy nie żył, żeby oni tylko patrzyli, żeby zebrać to, co ci się obowiązkowe dostawy.
Nie płacicie kary, tak? Czy co?
Nieraz jeszcze pole na zboże na polu nieskoszone, a oni już jeździli, proszę ciebie.
No.
Jak widzisz te stare filmy, zaraz po wojnie, to tak było.
No.
No, że jeździli zaraz te takie służbowe, te takie dworusy, kurcze, komuniści. Jeździli po tych chłopach i zbierali. Jeszcze nie zdążył z pola zwieść, to oni już chcą zboże. I jakiekolwiek zboże i zbierali, bo ileś tam wypadało na dane gospodarstwo na hektar.
Aha.
No.
W zależności od wielkości to tyle procentowo tam.
Tam tego zboża musiał oddać. Nieraz to było tak, proszę ciebie, że wszystko prawie musiał oddać im, a sobie mało co zostawił metr, to jest, to nie ma, co, na ile to mu wystarczyło.
No a świnie jak było? Na gospodarstwo świnia czy jak?
Świnie też były w gospodarstwie, no.
Ale nie no, jak liczone, że ile mieliście oddać świni?
A to, no, to było w kilogramach, nie świń, tylko ileś tam kilogramów.
A, bo to już mięso obrobione?
Nie, nie, świnie zawoziłeś, ale na przykład tak.
To żywa świnia. Ale on żywą świnię brał? Aha, czyli...
Jeszcze rolnik musiał zawieźć na skup, takie klatki były specjalne, drewniane, każdy rolnik miał i wpędzał tego świniaka do klatki i zawoził na skup.
Mhm.
No. Jakbyś obejrzał jakiś stary film polski, to tak było.
Ale ja Ale
Mam chyba prawo wyboru.
czekaj, mówisz świniaka, czyli jeden świniak na gospodarstwo? Bo to można sprawdzić gdzieś w dokumentach, ile to było, bo to...
Ja nie pamiętam, dziecko, ja nie pamiętam.
No właśnie.
Ja wiem, że ileś trzeba było oddawać, ale ile zboża z hektara albo tego, to nie wiem.
No dobra, to szczegóły, ale i zwierzynę?
Kur i gęsi to nie zabierali.
Nie zabierali gęsi.
Nie.
To kurczę, ale to co, krowy nie chcieli, tylko świnie? Przecież wołowina lepsze niby mięso uchodzi.
No bo... No nie wiem, jak to było.
Chociaż smalec ze świni, no to przynajmniej.
No wiesz, ludzie tam więcej krowy to tak na mleko hodowali. Myślisz, że tak było krów, jak teraz jest? No teraz to jest dobrobyt, no jest dobrobyt, jest wszystko, tylko pieniędzy w kieszeni nie ma. A dawniej ani pieniędzy, ani żarcia. Przecież jeszcze, ja pamiętam po wojnie, to myśmy dostawali z Łunry żywność.
Co?
Z Łunry, z Ameryki.
A.
Przychodziły takie różne, takie cytryna w proszku była, takie, już nawet nie pamiętam, takie...
Kwasek cytrynowy taki. Do herbaty to dawaliście?
Nie, to była, tak, to była cytryna w proszku, to nie był kwasek.
Cytryna w proszku?
To było lepsze, mówię ci, bo no kwasek to był kwaśny jest i nie tego, a to było dobre, to jak no, mogłeś normalnie jeść.
Lepsze niż kwasek.
Bo ja pamiętam <clears throat>
A, taka orężatka.
takie jak orężatka, tylko że to było kwaśne i to było słodkie.
I do czego to Słod...
Do herbaty.
Do herbaty.
To dawali do herbaty. W ogóle.
A skąd herbatę mieliście?
A ja pamiętam, no ze sklepu były kawy takie zbożowe.
Zbożówki to wiem, ale herbatę mieliście co? Granulowana, sypana, ekspresówka?
Sypana tylko była.
Sypana tylko, no właśnie. Jeszcze to a drożdże skąd żeście mieli?
Drożdże to były w sklepach.
Były, ale w kostkach.
W kostkach.
W kostkach.
Suche też były.
No nie gadaj, suche już były wtedy.
Tak, były suche też. Były.
Patrz, a ja myślałem, że te suche to weszły w ostatnich jakichś 10 latach.
Nie, nie. Suche też były. Bo wiem, że często, ale rolnicy na wsiach to trzymali oprócz drożdży, to drożdży dawali tylko 5 deko drożdży na beczkę chleba.
Weź lepiej chociaż chipsa, bo takie czasy wspominasz, to będzie...
A nie chcę, nie chcę.
Aż ci się...
Oni mieli na zakwas, zostawiali sobie i na zakwasie chleb był.
A dodawali tylko drożdże 5 deko na dzieże.
No ja wiem, no bo na zakwasie, jak jest dobry zakwas, to ci chleb nie potrzebuje drożdży.
O to chodzi. I zawsze, ja pamiętam, mama zawsze taką całą kulkę taką brała tego ciasta i na zakwas zostawiała do następnego no, chleba. Co to żeś przyniósł?
Mhm. A Wandę Rutkiewicz.
A co to jest?
Na jednej linie, no. Rutkiewicz to jest ta polska wspinaczka na górach. Przeczytałaś tego Simpsona? To dotknięcie pustki to ci teraz...
O, ale ja nie wiem, czy wszystkie mnie tak będą interesować jak tamta.
No ale Wanda?
No a co to Wanda?
No to Polka, patrz, ona normalnie...
A niech będzie Polka, jak mnie interesują, co się...
Twoja koleżanka urodzona w 44.
A ja w 39.
Najsłynniejsza No to prawie, że rówieśniczka.
No ona już się prawie po wojnie urodziła.
Polska himalaistka opowiada o swojej drodze od pierwszych wspinaczek w Karkonoszach po Mount Everest.
No nie wiem, czy to w Karkonoszach będziemy... No może, no zobaczę.
Zobaczysz, bo tylko 200 stron, zobaczysz, czy cię zainteresuje.
Zobaczę. Tamta to mnie zainteresowała, bo rzeczywiście tak ciekawie pisze. Jego książkę możesz mi jakąś znowu.
A no to mam jeszcze jego, tego Simpsona.
O, no to mogłeś tamtą wziąć.
No to ci przyniosę następnym razem.
Bo on naprawdę tak ciekawie pisze, że się normalnie się chce czytać tą książkę.
No ale historia też jest dobra, że się zaklinował i potem wyszedł. To jest dopiero historia.
No, no.
Dobra, bo my się kończą chrupki, to podsumowując. Te baby, bo teraz to baby, to baby, ale jeszcze mazurki teraz wszyscy.
No te mazurki to wiesz, dawniej tego nie było. Teraz mazurki już są mazurki są już od jakiegoś czasu. Ale ja nie umiem mazurka piec.
Mnie się coś zdaje, że to są rejony bardziej północ Polski.
No może.
Tam Kaszuby, wiesz, tam...
Ale nie, teraz tutaj na Śląsku też robią te mazurki. Ja ci powiem, teraz to w ogóle już wszystko robią, żeby cokolwiek sprzedać.
No.
To już przychodzi sezon na mazurki, na święta, no to robią te mazurki ci cukiernicy. Ale dawniej jak ja byłam na wsi, to mazurków się nie piekło. Ale na pewno piekli, proszę ciebie, tam myślę, właśnie na Mazowszu, na Polesiu. Myślę, że tam chyba piekli.
Czyli tylko baby, no to przykra sprawa, tych mazurków to właśnie, no nie ma, bo ty też nie pieczysz mazurków.
No. No u nas się nie piekło mazurków.
A moja mama robi mazurek, tylko ten mazurek to jest...
Twoja mama robi twardy taki jak byk. Ja nie lubię mazurków, bo one są bardzo twarde. I tyle, że wystrój jest na nim ciekawy taki, wiesz, przyozdobiony. Ale samo ciasto to nie jest wcale ciekawe ani dobre.
Bo to jest właśnie na wystrój, żeby wyglądało tak jak te zajączki.
No właśnie.
Pieką tego zająca albo tego barana, ten baran stoi na stole, suszy się, nie zjedzą go ludzie i potem jest tak suchy, że to jest do wyrzucenia.
I później, no. No ja też piekłam zajączki. Mam nawet formę tam jeszcze gdzieś.
No to tego zajączka trzeba by od razu, rozumiesz, hyc i zjeść go. Póki świeży, bo to...
A no póki świeży to się powinno. A teraz to wiesz, i nawet i takie pierdółki gliniane i nawet i porcelanowe i wszystko to też w zającach i w tych. Jak dzisiaj weszłam tam, to tam tego dziadostwa tyle na półkach.
A prezenty jakie były?
W ogóle dawniej nie robili prezentów na zająca.
Bo teraz na zająca niby prezenty robią, no.
No. Bo dobrobyt jest. Ale dawniej to ci mówię, że były tylko prezenty na gwiazdkę.
I najwyżej prezenty to litr wody.
Na Mikołaja było. Na Mikołaja była tradycja mikołajowa. Nie gwiazdka nawet. Gwiazdka później swoją drogą. Ale Mikołaj był.
No teraz to prezenty, litr wody ci wyleją na śmigus dyngus.
No właśnie. Dzisiaj jest modny śmigus dyngus.
No ale wtedy...
Wtedy też. O, wtedy to się lali. Wtedy to się lali, ja pamiętam lejek, to normalnie do rzeki wprowadzali chłopaki, dziewczyny łapali i do rzeki i lali wiadrami, proszę ciebie, jak przyszedł, to przyszła, to była.
I co, dały se tak w kaszę dmuchać?
A myśmy nawet, pamiętam, tośmy nosiły wieczorem wodę na strych i jak chłopaczyska chodzili i lali, bo u nas było 3, to myśmy ze strychu oblewały tych chłopaków. <laughs> No to widzisz, że olejki były modne, to pamiętam. Ostatki były modne na pączka, to też dziady chodzili, przebierali się i ostatki były bardzo modne też.
A czemu nie pijesz tej...
A tyle lat po wojnie, to, bo to musi się parzyć 15 minut.
No to już 20 minut gadamy.
Tak?
To już melisa jest już zaparzona.
To nie jest melisa, a zioła moje.
A co to w końcu wzięła? Zioła wzięłaś? To tu masz Liptona, widzę.
Mhm. Na trawienie. Nie, bo ja nie parzyłam go.
No, stary. No widzisz. A teraz mamy Cheetosy.
Teraz to już musisz się pytać obecnych takich kobiet.
Teraz to mamy Cheetosy. Teraz mamy te kasztanki, Malaga.
A tam widziałeś, takie są te kukurydziane płatki, czy to coś?
No pokaż mi tu.
Co to jest? Ty zjadłeś te Cheetosy?
Odpowiedź na to pytanie oraz co smacznego kryje się w szafce usłyszycie w drugiej części naszego wielkanocnego show, które bonusowo wyemitujemy w Śmigus Dyngus, czyli jak to mawia babcia, w lejek o godzinie 18.